Rozpalanie jest darmowe.
I patrz.
O, patrz jak ja... Gdzie ty jesteś?
Behind you. Tu jestem.
<laughs> Od tyłu chciałbyś mnie zajść.
Jak będziesz, w... jak będziesz wymagał ode mnie coś więcej roboty, to ja ci tak to dam. Wow, Max, jak ty masz mało życia!
Ty wiesz, że ja ledwo... Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Ty, ale dlaczego tu...
Dobra.
Dlaczego zostawiłeś Friendly Fire?
E... Nie, nie zostawiłem Friendly Fire. A poczekaj, chodź, chodź na chwilę.
No to... to...
Chodź, coś przetestuję coś. Chodź. Chodź.
Nie, ale, ale żeby mi się nic nie stało.
Ale chodź.
Żeby mi się nic nie...
Nic ci się nie stanie.
No.
Chodź, chcę sprawdzić coś.
No. Ała, ale... Śmie... Ty, czemu mam to w twarzy?
To ma... Masz to w twarzy?
Na, na twarzy mam. Nie mam na twarzy? Chodź do ogniska. I witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Corle.
A także Stasio! Właśnie, właśnie, Corle. Dlaczego ty się nazywasz Corle, a ja się teraz nazywam Stasio, skoro to jest gra o dzieciach? Musisz wymyślić sobie jakąś ksywkę dziecinną.
Korlaczek.
K- Korlaczek?
Korlaczek?
A ja mam, ja mam lepszą propozycję.
Korlaczek.
Co powiesz na cepek?
No. A to takie wspomnienia z podstawówki? Chcesz mi tutaj jakoś podciągnąć?
A zobacz, widzisz, jak zrobimy research ciebie, jak się nazywałeś, jak cię mówili, jak byłeś dzieckiem na ciebie?
Research, research. Ba! Ale to, to ja sam to wymyśliłem, stworzyłem i, i wielu znajomych jeszcze wciąż wokół tego bazuje, nie? Na tym.
No i zobacz, jak wróciło bumerangiem.
Ale to inaczej, to byś musiał wrócić takie cepuś.
Cepuś, możesz być cepuś.
Dobrze. Ile będziesz miał centymetrów, będąc postacią pomniejszoną o, o trzydzieści razy?
Ja się zastanawiam, ile ja faktycznie będę miał centymetrów w, w miejscu, w którym zwykle sobie mierzymy. Nie wiem, mało.
Właśnie, właśnie, właśnie do tego zmierzałem. Do tego zmierzałem, żeby zmierzyć. Więc może, żeby dłużej już nie ukrywać,
Ale wybierz Pita, wybierz Pita, pokaż, ale pokaż jego pozycję, niech zobaczą i zobaczą, że tak, no i zobaczcie, to jest idealny Corle, no.
nie wybiorę Pita.
Przestraszony już, ale prawie uciekający.
Wolę Hoops. Jeżeli mam mieć... Jeżeli mam mieć prokuratora na karku, to wolę już za Hoops odpowiadać niż za Pita, nie?
To dlatego pewnie, że...
Ta postać będzie towarzyszyła na ekranie przez najbliższe kilkadziesiąt godzin może nawet.
No to hups to ci się rymuje z pewnym słowem pewnie i dlatego chcesz ją wybrać.
Z Chups. Chupa Chups.
Ciup.
Chupa Hoops.
No z lizakiem też to się w pewien sposób kojarzy, faktycznie.
Dobrze. Jump scare, jump scare, jump. Okej, działa. Wysokie...
Skacz.
Jaki ty masz skok? To, to, to nieadekwatne do naszego wzrostu.
Skak. Kto nie skacze, ten z policji. Hop, hop, hop. Nie wiem, czy u, u ciebie w Poznaniu...
O, wołasz moje imię, tak?
Czy w... A, hu, <laughs> kto nie skacze, ten z policji. Hups, hups, hups. <laughs> Tak.
Patrz, przyjaciółki mrówki tutaj są.
Wlazłem w gówno. O fu.
Pomóc ci?
Tu jest pełno kupy.
Analizę.
O, to, to co lubisz.
To jak w tym, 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 co nie lubiłem, co też się wsadzało do maszyny i tam...
Astronir?
Nie, nie, te drugie, co nie lubiłem. Eee...
Eee, cholera, ty wszystko nie lubisz.
Eee... Eee...
Eee,
No te, ala Factorio.
eee, Satisfactory.
Satisfactory, o.
Tak, tak. To widzę, że to działa jak w Satisfactory.
To, to co nie lubiłem. To, co nie lubiłem. No ja ci dziękuję bardzo.
Znaczy nadal nie lubię, żeby nie było, to, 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 to nie, nie ma czasu przeszłego, nie?
<laughs> No to jeszcze lepiej.
Ja fi, fiber potrzebuję.
Fiber.
A i, fiber, fiber.
Fiber. Fi fiber. Jak, jak cyber.
Jak, nie, jak ten, jak światło wody.
Cyberpunk.
To zawsze jak dzwoniłem do, do dostawcy internetu, to mówi, że internet fiber jeszcze jest niedostępny.
Co? Analyze. O, mogę analizować głowę mrówki. A mnie właśnie zabijają mnie mrówki.
O.
Wyjdź, wyjdź, bo mnie mrówki zabijają! O Jezu! Zacięła mi się, zacięło mi się.
Ale mam z gry wyjść, czy co?
Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
A. Jak... Dobra, przyszła ta Biedronka wcina mrówki.
Co?
Jo, Biedronka gryzie się.
Biedronka wcina mrówki?
Tak, już, już cię ratuję, już, już.
O, świetnie.
A to chociaż twój placek wezmę. Yy, plecak. Patrz, a dmuchawiec jest na górze, ale to jeszcze nie czas, żeby chyba na dmuchawce lecieć.
Jeszcze nie czas na dmuchanie. Czy ty rzuciłeś kamieniem?
Wow, a może? Tak, tak, kamień, ląduj do mnie. No przecież to najlepsza broń na mrówki to ten kamień.
No to ja tutaj z tą dzidą chciałem kombinować, włócznią.
A myślałem, że... Oła! Au, oła!
Co zrobiłeś?
Chłop straciłem, kamień spadł na mnie i pół życia straciłem.
<laughs> A to jest, to jest mega. O Jezu, jakie to jest, jak to jest świetnie oddane, powiem ci szczerze, no zachwycam się troszkę.
Tak, tak. Yy, no przyznam, że ja też, szczególnie, że jak pobierałem było trzy przecinek sześć giga, no to mówię, nie, to, to nie może być takie ładne, nie?
No przyzwyczaiłeś się, ile ważyło Tsushima albo ten drugi.
sześćdziesiąt giga, Tsushimka.
No kurde.
To ja bym jeszcze podszedł, chociaż noc się zbliża.
Wywaliło mnie z gry.
Żyjemy! Nie, to zbyt emocjonalnie.
Tak.
Żyjemy.
Jesteśmy z powrotem.
Powróciliśmy, tak, po małych problemach technicznych. I wracać do...
Mamy napisane find water i build a lean-to, czyli musimy zbudować jakieś, jakieś coś na kształt łóżka.
Ło! No. Czekaj, czekaj, bo... Atakuje mnie kleszcz!
Atakuje kleszczyk!
Bolerioza chodząca! Ominę. Ciekawe, czy mrówki do światła idą, czy wręcz przeciwnie, boją się te robaczki światła.
Patrz jak idą, za... ale zobacz jak one podróżują, jak... Ale jak to jest cudownie odzwierciedlone, przecież mrówki normalnie też tak podróżują i łażą.
Hmm. Te, te, też chodzą, no to jest dziwne, że mrówki chodzą.
<laughs> Pozwolisz mi skończyć zdanie, ty kurczę drapaku jeden dla kota?
<laughs> Dobrze.
Popsute!
Że to rzeczywiście mogło być, czy służyć do tego, żeby nas przywrócić do normalnych rozmiarów i na przykład naszą misją może być naprawienie tego sprzętu, żeby być znowu takim dużym człowiekiem z dużymi narządami, nie? Tak.
<laughs> Bo to by o te narządy tylko chodzi, tak? Głównie.
Tak, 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 no reszty to szkoda.
Chodzisz tutaj, tu jest wow, tu jest o niesamowite, tutaj znowu coś przykuwa oko i...
No właśnie, tak, tak, tyle wrażeń, no, no, a później było, że czegoś nie podniosłem, nie?
No.
I tego typu problemy.
Tak. <laughs> Albo nie masz kamieni na to, żeby znacznik postawić.
Not enough stone, tak?
<laughs> Piękne, piękne, po prostu mógłbyś być native'em.
No ja się czuję jak native speaker, nie? Native subwoofer. Dobrze, w takim...
E, niech źdźbło będzie spalone. Witamy was serdecznie, z tej strony Staszek ujeżdżający, przepraszam, Stasio ujeżdżający Biedronkę, a także...
Cepuś, powiem ci, że jak tam biegasz, to tak fajnie trawa.
Sepuś. I cóż, ja bym chciał dzisiaj, no, wracam, wracam, wracam.
W wracasz to na powitanie jakieś, coś? O, jest, jesteś, tak. Masz coś na grilla?
Eee, ja, no, ło!
Patrz na to, patrz jak to na lwim źdźble stoję.
O kurcze.
I, i chciałem jeszcze zobaczyć, co się stanie, jak zrobię... A, widziałeś, jak zwaliłem?
<laughs> Kłodę? To nie ta gra, o, ale
No i je. O, dobra.
to mi przypomniało, to mi przypo...
Okej, to, to, to tyle, co chciałem pokazać, nie? Całe pięć minut tu czekałem na ciebie.
Mi się taki suchar skojarzył ostatnio, e, i, i, który brzmi, o Jezu, pewnie to spalę jak zwykle zresztą, jak źdźbło za chwilę. E, co by powiedział ksiądz, gdyby spędzał czas na, z nami w Afryce?
Z nami? Ale z, z, na, z nami jako, jako ci tutaj, bohaterowie gry, czy z nami, z nami na, na żywo?
Na żywo oczywiście, no. Co by śpiewał ksiądz, przybywając z nami w Afryce? I śpiewałby a sutanna i to koniec żartu. No i taki właśnie miał być poziom rozpoczęcia tego odcinka.
O kurcze.
Nieśmieszny żart prowadzącego.
O, o, o kurcze. Ja myślałem, że to jakoś nawiązujesz do naszych bohaterów i tak mówię, oj no, po, po cienkim lodzie stąpa, po cienkim lodzie, ale... A to jednak... Rozpal.
Proszę bardzo. Rozpalanie jest darmowe.
I patrz.
O, patrz jak ja... Gdzie ty jesteś?
Behind you. Tu jestem.
<laughs> Od tyłu chciałbyś mnie zajść.
Jak będziesz, w... jak będziesz wymagał ode mnie coś więcej roboty, to ja ci tak to dam. Wow, Max, jak ty masz mało życia!
Ty wiesz, że ja wledwo... Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Ty, ale dlaczego tu...
Dobra.
Dlaczego zostawiłeś Friendly Fire?
E... Nie, nie zostawiłem Friendly Fire. A poczekaj, chodź, chodź na chwilę.
No to, to...
Chodź, coś przetestuję coś. Chodź. Chodź.
Nie, ale, ale żeby mi się nic nie stało.
Ale chodź.
Żeby mi się nic nie...
Nic ci się nie stanie.
No.
Chodź, chcę sprawdzić coś.
No. Ała, ale śmie... Ty, czemu mam to w twarzy?
To ma... Masz to w twarzy?
Na, na twarzy mam. Nie mam na twarzy? Chodź do ogniska.
<laughs> Jak to cudnie wyglądało! O Jezus Maria, jakie piękne. Zobacz. Patrz.
No.
Wszystko jest przemyślane w tej grze. Zobacz, co ci tutaj postawię.
No nie mów, że będziesz miał skrzynki.
Patrz!
Nie. Albo dobrze, to, to tak.
Tak.
To, to, to...
I możesz tu, uważaj, pozwalam ci wrzucić tutaj cokolwiek chcesz.
Wszystko. Mm.
Wszystko. Hmm? Cały nadmiar.
Mm.
A i każdy będzie miał swoją własną. Patrz, nawet jeszcze zrobię drugi.
O! A co, to chcesz jakiś konkurs na, na najbardziej uporządkowaną skrzynkę zrobić, czy jak?
O, nie mam już. <laughs> A wtedy przecież automatycznie byś przegrał, no proszę cię. I zobacz, że możesz kłaść wszystko tutaj. Na nasz tutaj, na naszą paletę, zobacz. Paletę euro.
Ale, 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 ale po co?
No zobacz, chodź tu. No zobacz, jak ładnie wszystko równo jest. No i kładź G. Naciskasz.
G. Oj, zobacz jak ładnie, pięknie, równo.
O, to a na co to komu, a po co to?
<laughs>
To przecież na ziemi jakby leżało, to by nic się nie stało, nie? To...
Z drugiej strony jeszcze, moi drodzy, jak naciśniecie U, możecie prze...
Patrz co mam, patrz co mam, zobacz, dobrze.
Poczekaj. O, poczekaj, psujesz mi tutorial, no. O, Czopkan!
No, no.
Znalazłeś czo... Czopkan! O, nie mogę!
Czopkana.
<laughs> To nazwa najlepsza po prostu. To mnie najbardziej boli, że ja nie mam w ogóle... Muchy latają! Nie mam w ogóle... Yy...
No, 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 czego nie masz w ogóle?
Co wycieka? Co wycieka, co wycieka z gałęzi?
Przyznaj się. Oj, nie pytaj, nie pytaj.
<laughs> Właśnie tego my nie mam. Może nazwę dawać?
Znaczy nazwać, no takie, taki symbol tak. Uuu, pająk!
Znaczniczki. O, o!
Czemu w puszce jest pająk?
<laughs>
To, to, to... Specjalnie to wymyśliłeś. No zje mnie, ale no świetny pomysł, idź do puszki.
Co? Zginąłeś?
Nie no, jeszcze żyję, ale niedługo, bo goni mnie pająk.
Uciekaj, uciekaj.
Czekaj, jestem zatruty, jestem zatruty. Chodź mi wyssać jad za...
O, a to ja miałem dostać, ja miałem zatrucie pierwsze zdobyć. Halo.
Chodź mi jad wyssać, jak ja mam...
Idę, idę. <laughs> Biegnę do ciebie. Pomaga w organizacji życia.
Pająk! Pająk!
Oho, oho.
Alert! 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 Alarm!
Poradzisz sobie.
Idę, idę do bazy, więc jak coś to przygotuj tą obronę nam.
O, o, ale baza jeszcze nie jest zabudowana tak, żeby móc ją ten... Ciekawe, czy pająk może niszczyć.
Nie wiem. To najwyżej razem załatwimy pająka.
Oho, już to widzę. Jesteś już w domu z pająkiem?
Skąd tu tyle pająków? Tak, tak jest i pająk. Więc możecie się...
O kurczę, co to za dźwięk? No nie! Zabił mnie na hita! Co ty jesteś głupi? Czemu przywiozłeś pająka do domu?
No przecież sam się pytałeś, czy jestem już z pająkiem w domu, nie?
Weź, weź mnie tu uratuj. Chodź.
To czekaj, idę. Ale bo, bo sobie wymyśliłeś bazę na górce. Wiesz, jak mi ciężko jest tam na górkę wlecieć? Okej.
Chodź, masz dziesięć sekund.
Nie jest pająk! No jak?
Nie ma...
No, tań, no tańczę wokół ciebie, nie?
<laughs> Ale dobrze, chodź, tu jest, jest zablokowane siedem sekund.
To, ta, ta. Ale no nie jestem w stanie w siedem sekund.
Zasuwaj. Dawaj.
Jeszcze koło pająk. Podniesiesz sobie plecaczek, nic się nie stanie.
Chodź. cztery sekundy. No dawaj.
No.
No nie podniesie mnie kolega, ta... Kolega. Mhm.
Przeanalizuję. Przeanalizuję za to coś.
Kolega. Dziękuję bardzo.
Wykorzystam ten czas na analizę o futerka.
Dziękuję ci bardzo. Drugą śmierć już zaliczyłem.
No, ciekawe jak teraz plecak podniesiesz koło tego.
Respawn. Aha, respawn jest w miejscu, gdzie jest baza. Świetnie.
<laughs>
Świetnie.
Jak tam wam się żyje, robaczki?
Cudownie jest.
Ty, ten pająk jeszcze jest w bazie. Weź, weź go odciągnij w końcu.
Przepraszam bardzo. Zaprowadziłeś go, to teraz w, z, weź go agro na niego i go wyciągnij z bazy.
Kto mi kazał znaleźć puszkę dziś?
Cholera. Znowu mnie atakuje pająk! Jezus Maria, prawie mnie zabił.
No właśnie, a może to jest, wiesz, a, ale to drugi...
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, pająku.
To jest drugi pająk.
Dziękuję. Chodź mnie tutaj podnieść.
No, ciekawe, ale już nie ma pająka?
<laughs> Co jest z tymi pająkami w tej grze?
No, na twoje życzenie.
Przyprowadziłeś go tutaj. To twoja wina.
No, zobacz na nagraniu, mówiłeś mi, przyjdź z nim do bazy, nie? Czy, czy jestem w bazie z pająkiem, nie? No to spoko, no to masz.
Ale nie sądziłem, że rzeczywiście to zrobisz, no.
Doceń to, że uciekłem. Widzisz, z jakim sprawnym survivalowcem będziesz żył tutaj?
Doceniam. Doceniam. Zostawiłeś mnie na pastwę losu.
Ktoś z nas przeżyje zawsze, nie? I to jest najważniejsze.
Dlatego dobrze mieć...
Uważaj, bo jeden, jeden wraca gdzieś to na przeszpiegi.
O Jezu, a gdzie jest wejście? O dobra, tu wejdę szybko. Tu wejdę szybko!
No.
Odejdź, pająk, ja chcę tu wejść! Ja pierdzielę, znowu ledwo żyję. A no właśnie tutaj ucie... No jak?
O, o, nie no, jak, jak wprowadziłeś go do środka?
No jak?
Stałem tu cały, no co ty zrobiłeś?
<laughs>
I drugi pająk przyszedł, no nie wierzę, no nie wierzę, z kim ja gram, no. Do miejsca, do którego nie jest w stanie wejść pająk, za tobą wszedł. Jeszcze się zatrułem.
Ale właśnie ja myślałem, że nie wejdzie faktycznie, a on wlazł do środka. <laughs>
No i jeszcze się na źdźbłach trawy. Umieram, umieram od zatrucia.
Nie umieraj.
Jedz grzyby.
Nie umieraj.
Jedz grzyby. No nie.
Jak tam w środku pająk siedzi.
Aaa, pająk!
Oho! <laughs>
Nie! Idź sobie!
Pająki są świetne w tej grze. Cudne. Pająk, wyjdź, bo ja muszę...
Halo.
Ja muszę wziąć...
Nie! Nie! Uderzyłem go raz kamieniem.
Świetnie. I co ci to dało?
Dobra, zaraz dednę, nie wiem, zaraz dednę.
Dobra, biorę. Biorę. E, W, take all. Mhm. No znakomicie. Znakomicie. Mm.
Mm, mm. I dzisiaj wyruszamy w dalszą podróż pod drzewko, przy czym, przy czym, no, warto by było się podobno przebrać, nim pójdziemy dalej.
Tak jak ja mniej więcej.
Ej, a tak, ty, a, a ja nie wiem, jak ty się przebrałeś.
No nie widzisz, że mam hełm?
Ty, czekaj, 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 ale ty też mi zrobiłeś hełm, ale mam wrażenie, że mój hełm to jest taki bieda hełm w stosunku do twojego.
<laughs> No bo nie miałem aż tyle części.
Ty masz hełm z mrówki, a, a ja mam hełm, hełm tylko, tak, z listków.
Będę musiał też zrobić torch.
I co? A, by można było bandaż sobie zrobić, jak mamy sapa. Gdzie to są snaki?
No ja mam dwa ze... Dwa bandaże mam, w razie czego. Dobra, odpalę bandaż, zobaczymy jak leczy.
A, to ta, tak mnie tutaj oszukałeś, że, że no nie bierz nic, nie bierz nic, a tu sam to sobie bandaż ze sobą wziąłeś w dalszą drogę, tak?
No ale no to, no proszę cię, no to, ale to są podstawy survivalu, mieć coś jakieś do jedzenia, do picia.
No jak? Mówiłeś, mówiłeś, żebym zwalił dosłownie wszystko, co było do zwalenia.
Oje. <laughs> No to kłodę żeś zwalił.
No. Oj, ale, oj, ale, ale, pająk, gdzie ty jesteś?
Co? Pająk! Pająk!
Gdzie ty jesteś?
Uciekam. Jak to, gdzie uciekam?
Ale gdzie? Dlaczego?
Pieruny.
No ale kolega pomocny, o ja!
No a... No. Czy przy, przypomnę ci moje poprzednie czterdzieści zginięć z pająka?
O!
Co zrobiłeś, jak mnie walczyli, jak walczyli ze mną? Jak mnie bił pająk? Co zrobiłeś?
Ale bo byłeś w beznadziejnej sytuacji, a jestem teraz w sytuacji, w której mógłbym być odratowany, tylko oczywiście ciebie nie ma. Ja, ja potrzebuję plan...
O, woda.
Ja plant fiber potrzebuję na te... Na bandaże.
Kropelka wody, ślurp.
Kolega. Kolega. To odciągnij go chociaż stąd. Y, jeszcze leżysz? Ile sekund ci zostało?
Już nie żyję, już możesz kończyć.
A, dobra.
Ja już jestem dead.
No. Więc bardzo dziękuję za wspólnie spędzone chwile. No, z tradycji stała się zadość, tak? Staszek znów gdzieś tam leży.
<laughs> Musi.
Oczekuje naszej pomocy.
Czołem ludziska! Z tej strony Stasio.
A także Cepuś.
Nie, chyba musimy zrezygnować z tego, to jest tak złe. Ale w każdym razie, no Stasio i Cepuś, jak to brzmi?
Czemu złe? No.
Gorzej, no dobra, w sumie u nas nie może już nic gorzej chyba brzmieć niż to, więc... Nie pamiętam jaki jest...
Myślę, że to pająk atakuje.
O, o!
Czekaj, co to za dźwięk? Gdzie to idzie?
Jeszcze nie wiem. Nie wiem, może coś na dole. Pająk?
No tak coś... Tak! Alert! Alert!
Gdzie jest pająk?
Alarm! Nie wiem, miałem alerta, więc mnie już tam nie ma.
<laughs>
Czemu mi gra zamula, jakby coś się działo niedobrego? High ping!
Nie wiem.
Mam wysoki ping. Co ty robisz ze swoim internetem? Co ty robisz ze swoim życiem?
<laughs> Koło puszki możesz wejść na samą górę przecież. O, proszę bardzo. Nie wiem, co, nie wiem co to daje, ale...
O, jak jasno, co, co ty, żaluzję odsłoniłeś, rolety?
<laughs> Tak.
O.
Pewnie zastanawiacie się, czy będą remiksy. Bo ja wiem, że to będą pytania, przyzwyczailiśmy was, kurczę. Znaczy my, nie?
Kto przyzwyczaił, ten przyzwyczaił, no właśnie.
<laughs>
No.
No, wejście na górę, dobra, przyda się, bo ja zaniosę resztę tych naszych, yy, no, gałązek do bazy. O, już ładnie.
Wiesz co, no działają, no nie wiem, czy zostawić je tak jak są, czy...
Może być, zostaw, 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 zostaw. Może być. Nie, nie, nie będę, nie będę wybredny, nie będę wybredny.
Boże, jestem dumny z ciebie. Jestem dumny z ciebie.
Jaki jest pomysł twój na to?
Nie sap, dew catcher. O, patrz, kurier.
O!
Zaraz będę.
O, masz...
Pilnuj mnie przed pająkami, ratuj.
<laughs> Papa! Pilnuję.
Wow!
Co?
Mamy... Aha, dobra, nie, myślę, że to jest plecaczek, a to jest po prostu skrzynka.
Mhm.
To nie, nie mam.
Super.
Ale co radość przez chwilę przeżyłem, to moje.
<laughs> Okej. No ale na górze, na dole zrobiłem sobie zestaw z żuka.
Jak krówka. Zużyłeś!
Co?
Zużyłeś moje żołędzie, żeby zrobić sobie pancerz?
Tak. A co?
No ja myślałem, że ty te żołędzie to chciałeś jakąś konstrukcję stawiać, a nie dla swojego tutaj dobrobytu.
<laughs> No dla mojego dobrobytu, no a co ty myślisz? Co ty robisz w ogóle? Co ty robisz postacią?
I co, i ja mam biegać? Nic nie robię.
Wygląda, jakbyś coś gdzieś szukał, jakiś... Schylał się? Co ty tu odwalasz?
Nie, nie, nic, ale, ale... Przecież to było bezczelne.
Idę, idę dmuchawca rypnąć.
Patrz, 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 wodę zebrało.
Co? Co?
To zbiera wodę.
Wodę? Gdzie?
Patrz.
Ślurp. Nie ma wody.
I ile tej wody?
A tutaj zbiera wodę!
No, mówiłem ci, że to jest dobre. To patrz, jak mądrze postawiłem jedno blisko drugiego i później będziemy mogli jakoś tę wodę przerzucać.
Faktycznie.
To jeszcze nie wiem jak, ale jakoś będziemy mogli.
No właśnie. Może jakiś garnuszek się da zrobić. Albo coś.
O, widzisz, widzisz i główka pracuje, a tyle było, że jak to mogłeś tu postawić, nie?
<laughs>
Jak wam się podobało, zostawcie lajka, komentujcie, subskrybujcie, bądźcie na bieżąco. A Corle, ty proszę pozbierać te trawy i pozanosić.
No patrz, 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 patrz na cyk. I już nie ma w bazie, nie? I już jest porządek, nie?
O mój Boże. Dobra, zrzucimy go na pożarcie jakiejś tej pająkowi następnym razem.